Pozdrowionka! Trzymajcie kciuki!
Skąd pomysł? Zmotywowała mnie Edyta tak naprawdę, żeby, żeby wziąć udział w tym biegu. No a przede wszystkim Endomondo i T-Mobile, tak? No, zbieramy kilometry, pomagamy dzieciom. No i w związku z czym jesteśmy tutaj.
Jest forma?
Okaże się, zaraz, zaraz zobaczy pan, czy tam za tymi flagami nie padnę.
No właśnie, bo tam jest, jest kilkaset metrów.
Nie, e, Ja, ja nigdy nie biegałem. To jest mój pierwszy bieg tak naprawdę, profesjonalny i w ogóle pierwszy chyba w życiu. No zobaczymy, co będzie. No, podchodzimy do tego z dystansem, trochę zabawy w tym wszystkim, na pewno nie super profesjonalnie.
Zawodnicy i zawodniczki, które, którzy walczą do klasyfikacji niezwiązanej z małopolskimi biegami górskimi.
Dzień dobry pani Izo.
Dzień dobry.
No tak wcale nie za dużo.
Dzisiaj będzie dubel, coś czuję.
A teraz poprosimy tych, którzy biegną po prostu na parkową, nie w czas mierzony przez S T S Timing.
Dubel?
Pokaże nam tych najlepszych, pokaże i wskaże nam tych najlepszych podczas dekoracji. Zobaczcie. Tylko do cyklu punktujesz, czy biegniesz po prostu na parkową?
No ja wspieram Endomondo, czyli dzieciaki, oczywiście, że tak. I wszystkich pozdrawiam, którzy się odważyli biec na tą wysoką górę stromą i jesteśmy razem, no i myślę, że będzie fajna zabawa.
Co się stało z Jasią Jabłczyńską? Czy miałaś z nią kontakt? Wczoraj biegała, ale w nocy już nie pobiegła.
No trochę zdrowie jej podobno na to nie pozwoliło, być może przesadziła z bieganiem wczoraj, dzisiaj musi być mała przerwa, ale my godnie reprezentujemy tutaj.
Widzę, że jesteś świetnie przygotowana do tego biegu. Liczy się wynik czy udział?
Przede wszystkim udział, ale wynik też, no jestem trochę typem sportowca, ja tak łatwo nie odpuszczam. Fighterem jestem od dziecka, przez taniec, przez turnieje, więc dzisiaj mam zamiar się bawić, ale też nie będzie to na pewno spacerek.
I wystartował bieg na górę parkową i bieg na górę parkową w ramach małopolskich biegów górskich z Izabelą Zatorską, mistrzynią świata w biegach górskich, brązową medalistką Mistrzostw Świata Anną Celińską oraz z Edytą Herbuś.
Co ty? Wyłazić stamtąd! Wyłazić!
Słucham. Co się stało?
Po pijaku!
Taka praca, co poradzi pan?
Powiedz, jesteś V I P-em.
Z I P-em.
Jesteś zipem, jesteś V I P-em z zipem.
Nie mamy czasu.
Co idziecie robić?
Idziemy rozwieźć y, wolontariuszy na Powroźnik.
Straszne problemy, dzień dobry.
Ja się już gdzieś z panem widziałam.
Ja jestem z twarzy bardzo brzydki, także mnie raczej ludzie rozpoznają.
Gdzie, na perłach. Na perłach.
Perłach?
W Zawoi?
O, w Zawoi byłem.
Tak, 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 tak. I pan sobie tak wygodnie jechał na tym kładzie, a my żeśmy się męczyli i biegli.
No, chyba nie widziała pani filmiku, jak wygodnie. <laughs> Do tej pory mam jakieś mam jeszcze sznity po nogach.
Wyglądało to bardzo atrakcyjnie.
No, super było.
Zazdrościliśmy wszyscy.
Dzisiaj pani biegnie dziesiątkę?
Y, też tak, przede wszystkim dziesiątkę, no bo to w dół to trzeba powiedz, nie?
Taurona też? A jutro?
Życiówkę. Y, jutro niestety już nic, jutro...
Ale lipa.
No, poprawię się na przyszły rok.
To jak już to widzę.
Na pewno.
Publicznie obiecuję, w przyszłym roku wystartuję, ale niech zrobią Iron Run dla kobiet też w wersji z maratonem, to wystartuję.
Ściąga nam tą aplikację zupełnie za darmo.
Wirusy. Za darmo wirusy.
Po prostu nie, absolutnie żadne wirusy. Tam po prostu klikamy w tą zakładkę rywalizacji, klikamy dołącz do akcji pomoc mierzona kilometrami, od tego momentu pomaga.
Od tego momentu musimy kupić nowy telefon.
<laughs> A to już inna sprawa, ale...
Raz na lewo, raz na prawo. Pozdrawiamy, pozdrawiamy zawodniczki. czterdzieści trzy osiemdziesiąt sześć. czterdzieści trzy osiemdziesiąt cztery.
Jeszcze ładna.
Liczy się czas. Czas jest najważniejszy. Będzie porównywany z pozostałymi czasami we wszystkich biegach. Pierwsza seria biegu kobiet na dystansie jednego kilometra. Brawo panie!
Zna pan panią Celinę? Celinę co?
Brawa dla pań, proszę Państwa, my czekamy na kolejną grupę kobiet, które za chwilę
Szukam yy, pana Marka Tokarczyka, organizatora.
Nie ma.
Zagu zagubił się w tłumie.
wystartują po drugiej stronie
Witamy.
Także jeśli ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, proszę zadzwonić pod numer.
Starego Domu Krajowego. Tam jest usytuowany start biegu kobiet.
Trzeci dzień zmagań.
Za chwilę wytoczyłem informację, że zawodnik wystartowały.
Jesteśmy yy, przy deptaku w Krynicy. Za chwilę będziemy wybierać się do Powroźnika. To jest mój kolega Wojtek, koleg, kolega z obsługi technicznej.
Bus szkolny gimnazjum. Zapraszamy. Chodźcie powoli, powoli.
Transport, tylko jakby na granicę zatrzymała Straż Graniczna, to wejdźcie pod paletę złotą.
To są Wietnamki. Wietnamki.
Proszę wejść pod paletę złotą.
Wejdźcie, nie, nie pod palety, wejdźcie pod zakrętki.
Okej, okej, spoko, damy radę.
Pozdrawiamy, drogie panie. Medale, napoje, woda czeka, żeby ugasić.
Chodź tutaj środek, super!
Młodziutkie zawodniczki podyktowały tempo w tym biegu. Młode kobiety, pozdrawiamy serdecznie. No i finish, brawo! Bieg kobiet, trzecia seria tego biegu. I końcóweczka, i finish, brawo! Przed godziną trzynastą na mecie w Krynickim, na Krynickim Deptaku meldować się pierwsi zawodnicy, którzy wybiegli z tego miejsca o czwartej rano. Brawa dla pań. Proszę, fioletowa spódniczka, brawo, trzecie miejsce w tej serii.
O!
Jest pierwszy.
Piątek. No i brawo, proszę, tu jaka malutka dziewczynka.
O! Co ja tu widzę?
Ślicznie, brawo. Numer startowy większy od dziewczynki, brawo.
Mamusia się w końcu postarała!
Super.
<laughs> Ładne jaja, to tego nie spodziewałem się.
Pozdrawiamy pani Ela Rosa z Tłuszcza.
Biegają tam, nie?
Krakusy.
Bronimy, bronimy.
Honor musi być.
Honor Krynicy. Bronimy honoru. Mało nas.
Mało, no może będzie więcej.
Box.
Damy radę.
Honor Krynicy.
Pierwsze miejsca nasze.
No, laski muszę nakręcić, no bo co?
No to cześć. No to
Trzymajcie kciuki za nas.
Co mamy mówić?
Nie wiem.
Mów, co mamy mówić. Witamy cię. Nie, dobrze będzie.
Biegniemy na lajcie i myślę, że...
No, Godzinkę.
Wygramy.
Godzinkę. Może się zmieścimy.
Chyba tak.
Godzinkę, dyszkę?
Tak, tak.
No,
Z góry?
Z mamusią lecę, także...
No, z góry. Z góry na pazury.
Jakieś plecaki są? Macie coś?
Z góry na pazury z godzinką.
Nie wiem.
Na Kunu, przez Falkową, Na, na w stronę Kamionki.
Na Jamnicę? Nie.
To jest operator.
Jestem bardzo zajęty w tej chwili, ale myślę, że znajdę chwilę na telewizji T V Beskidy, Beskid. Pozdrawiam, pozdrawiam. Do zobaczenia.
Fiction when we're not together, mistaken for a vision, something of my own creation. I wake up alone with only daylight between us. Last night the world was beneath us, tonight comes too long. Were we torn apart by the break of day? You're more than I can believe. Whatever come my way.
Witam.
Fiction when we're not together. Fiction when we're not together.
To jest niesamowite, co zrobiłeś.
Ej, Kartun, jak on się nazywa?
Dawid Metto.
Dawid Metto.
Dwa słowa komentarza.
Wymagająca trasa, mimo że z górki, to trzeba było się zmęczyć. I to mocno.
Jak się biegło?
Biegło się fajnie, ale...
Czas rewelacyjny, poniżej dwudziestu ośmiu minut było chyba.
No tak, no. Czułem, że jestem przygotowany, ale widać po mnie, jak mnie kosztował ten bieg, także...
Mhm. Jasne.
E, no za dużo nie powiem, bo muszę tylko znaleźć leżankę sobie.
A jak z regeneracją? Czuł pan się dobrze na starcie?
Dobrze poszło.
E, czułem się Czułem się dobrze, ale na starcie powiedzieli, że ci Kenijczycy biegali wczoraj jakiś bieg w Koszycach i, i to mnie troszkę upewniło, że, Warto,
Ładnie. Aha. że będzie dobrze.
Jest szansa.
Warto ich przytrzymać i na końcu skontrolować, taka była moja taktyka. To się udało. Dziękuję, ale za Zemdleję tak Ruslan Pieśnikow.
To fajnie.
Jak?
Ruslan Pieśnikow.
Ruslan, Ruslan.
Jest!
A co by nie było?
No, ciężko, jak po parkowej.
No tak, przed chwilą była parkowa, godzinę później.
No tak, godzina przerwy. Niestety czułam nogi, gorąc, upał. Zresztą muszę powiedzieć, że od razu odpuściłam i biegłam po prostu na zwycięstwo w kategorii.
Dziękuję.
No co się stało?
Cześć. Nie, no dobrze.
Witamy serdecznie.
Biegłam.
Miało być bardzo dobrze, niedobrze.
Nie no, ja może na, znaczy na parkową biegłam.
Tak samo jak Zatorska.
No. Dlatego...
Jutro biegniesz coś?
Proszę? Jutro maraton, no.
Jutro coś biegniesz? A, to podziwiam.
Ale życióweczka jest. O trzydzieści, czterdzieści sekund poprawiona.
Izabela Zatorska, nasza multimedalistka mistrzostw Polski, utalentowana.
Ale było z górki.
Ja ją nazywam pani profesor biegów górskich.
Ale rok temu miałam trzydzieści dziewięć siedemnaście,
Dzisiaj z
Aha.
a dzisiaj trzydzieści osiem czterdzieści.
nami Izabela. Jak się biegło?
No, no ale trzydzieści dziewięć jest.
Na razie, dzięki.
A na mecie Złotej Dziesiątki pozdrawiam telewizję Beskidy.
T V.
T V. Pozdrawiam.
A jeszcze dokończę, że Izabela Zatorska to także medalistka mistrzostw świata i Pucharu Świata.
Keeping it real, keeping it real, keeping it real, keeping it real, five mil, keeping it real, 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 keeping it real. Keeping it real, keeping it real, keeping it real, five mil, keeping it real, keeping it real, keeping it real, five mil, keeping it real, keeping it real, keeping it real, five mil, keeping it real, keeping it real, keeping it real, five mil, keeping it real, keeping it real, keeping it real, five mil, keeping it real, keeping it real, keeping it real.
I know I can count just to rough. I know I can count on you. I know I can count just to rough. I know I can count just to rough. Yeah. I know I can count just to rough. I know I can count on you, count on you, count on you, count on you, count on, count on, count, count on.
I can count to two.
Pierwszy raz w życiu dziesiątka zaliczona.
Und atme dich ein und nie wieder aus. Schließ dich in mein Herz, lass dich nicht mehr raus. Ich trage dich bei mir, in meiner Brust. Hätt alle Wege verändert, hätte ich sie vor.
Rady, kurczę, tak jak mówiłem, pierwszy raz w życiu.
O, cześć.
Dobry.
Dzień dobry czas widzę.
No trochę się zmęczyłem, ale...
Jak się biegło? Ciężko, przecież to pan to wymyślił. Ciężko, tak jest, proszę, oddaję pana prezesa w ręce mediów. Proszę, panie Zygmuncie, odpoczywamy, przechodzimy po medal, po wodę.
Brawo. On już wróci po niego.
Proszę państwa, dawno przed nami niewidziany zawodnik, którego miałem przyjemność już kilka razy zapowiadać i widzieć, biegający o kulach. I Paweł Mej, biegający boso.
Trzecie miejsce, wielkie brawa, trzecia pozycja, tysiąc dwadzieścia pięć, Józef Pawlica! Józef Pawlica! Józef, pozdrawiamy Cię! Józef Pawlica, najlepszy z Polaków, trzeci w klasyfikacji generalnej ultramaratonu na dystansie stu kilometrów. Pierwszy był Węgier z Miszkolca, Csaba Nemeth, drugi Litwin, Gediminas Grinius.